Poproszę o slajd. W tym pięknym, radosnym nastroju, popołudnie jesienne, fantastyczne, barwne. Witam Państwa bardzo serdecznie. Panie Pawle, slajd. O, jest właśnie. To wielkie szczęście, to szczęście dla prowadzącego taką uroczystość patrzeć na uśmiechnięte, radosne twarze, zadowolone twarze, bo one symbolizują to właśnie uczucie, uczucie szczęścia. A Knurowski Uniwersytet Trzeciego Wieku reklamuje się takim pięknym afiszem, że uczy, ukulturalnia, promuje zdrowie, a nade wszystko darzy wszystkich szczęściem. I właśnie w tym nastroju takiego szczęścia bardzo serdecznie wszystkich Państwa witam. Oczywiście nade wszystko naszych wspaniałych, zacnych gości, bez których ten uniwersytet naprawdę nie mógłby istnieć. Witam bardzo serdecznie pana dyrektora Urzędu Wojewódzkiego Adama Ostaleckiego. Serdecznie witam, panie Adamie. Uniwersytet nasz promuje ludzi, promuje kariery nasze seniorskie. I cieszymy się niezmiernie, że knurowianin robi karierę samorządową. Gratulujemy i dziękuję. Bardzo serdecznie witam naszych gospodarzy, pana prezydenta Adama Ramsa i przewodniczącego Tomasza Lopka, przewodniczącego Rady Miasta. Panie prezydencie, panie przewodniczący, nasz uniwersytet, zapewniam panów, rozsławia Knurów. Za chwilę to na slajdzie pokażę, ale nasza działalność to naprawdę wielka promocja tego miasta i jest to forma dziękczynienia za to wszystko, co od panów, od całego sztabu urzędniczego miasta otrzymujemy. Serdecznie dziękuję. Witam przedstawicieli powiatu. Witam panią starostę Ewę Jurczygę, która jest również naszą bratnią duszą.
Nasze stowarzyszenie jest zarejestrowane przez starostę powiatu gliwickiego. Istniejemy raptem w tej nowej strukturze prawnej od grudnia 2020 roku z tym potężną, potężną przerwą spowodowaną COVID-em. I muszę powiedzieć, co też za chwilę pokażę, myślę, że nie ma drugiej takiej, bo się chwalę w tej chwili, a trzeba się chwalić osiągnięciami, nie ma drugiej takiej instytucji w powiecie, która by tak jednoczyła gminy, które składają się na ten powiat. Pani starosto, dziękuję.
Nie ma innego wyjścia.
Bardzo dobrze. Witam pani przedstawiciela gminy Pilchowice, panią sekretarz Dagmarę Dzidę. Serdecznie witam. Jak wiecie, mamy podpisane listy intencyjne z gminą Pilchowice i Gierałtowice. Za chwilę będą inne też podpisane, ale na razie mamy te dwa i zaraz Państwu pokażemy, jak już tam nasze macki w te gminy sięgają. W pozytywnym tego słowa znaczeniu. Witam serdecznie prezesa Polskiego Czerwonego Krzyża, pana Pawła Kobylińskiego. Witam panią Magdalenę Kupka, bez której ten rejon w ogóle by nie istniał. Witam. To są nasze bratnie dusze. My, wiadomo, mamy swoją siedzibę właśnie dzięki Polskiemu Czerwonemu Krzyżowi. Mamy wspaniale wyposażone biuro dzięki między innymi laptopowi pana prezesa, który nam je ofiarował, także serdecznie dziękujemy za to. Witam prezesa wspaniałego gremium, jakim są honorowi krwiodawcy, pana Stanisława Bogumiła z małżonką. Serdecznie witam. To Klub Honorowych Dawców Krwi imienia doktora Ogana w Knurowie, również rozsławiający Knurów. Cieszę się niezmiernie, witam Państwa jeszcze raz bardzo serdecznie. Miała być z nami dosłownie w ostatniej chwili, bo jeszcze rano zapewniała, że będzie pani marszałkini województwa śląskiego Izabela Domogała, dobry duszek naszego stowarzyszenia. Pierwszą naszą imprezą to był wyjazd, proszę Państwa, na Silver Run do Ożarowic i pani Izabela Dodała nam wtedy takich skrzydeł, jak podobno Red Bull daje. Także to było coś fantastycznego. Szkoda, że jej nie ma, ale myślę, że będziemy ją jeszcze na tej sali gościć. Również otrzymaliśmy pozdrowienia od pani, muszę zaraz, bo Zuzanny, pani Zuzanny Gejlke, ona jest szefową Śląskiej Delegatury Obywatelskiego Parlamentu Seniorów. Również pozdrowienia przesyła pani nasza knurowianka, znowu kariera, pani minister Krystyna Szumilas. Dzisiaj jest posiedzenie Sejmu i nie mogła być, podobnie jak i pan minister Stanisław Szwed, który bardzo chętnie nas odwiedza. Jeszcze raz serdecznie Państwa witam. Program naszej uroczystości przedstawia się następująco. Witał nas zespół teatralny świeżo powstały, muszę powiedzieć, a już promujący nasz Knurów. To jest grupa Antrakt w spektaklu według słów Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego w parafrazie Edwarda Naporowskiego i reżyserii Aleksandry Żydek-Tomeckiej. Dziękuję im, jeszcze brawa dla nich. No i później grupa śpiewacza pod wodzą pani Moniki Bukowińskiej. Proszę Państwa, ta nasza piękna uroczystość, sądzę, że piękna będzie składała się z dwóch części, mianowicie części tej uroczystej i części drugiej organizacyjnej, gdzie już, która będzie adresowana wyłącznie dla studentów. Pierwsza część to przedstawienie członków zarządu stowarzyszenia i liderów sekcji zainteresowań i matrykulacja nowych studentów, odśpiewanie Gaudeamus Igitur, wystąpienie naszych szanownych gości i wreszcie wykład inauguracyjny, bo co to byłaby za inauguracja uniwersytetu bez wykładu? Wykład musi być w wykonaniu naszej Ślązaczki pięknie się tu prezentującej pani magister Marzeny Kapłanek. Proszę Państwa, w wydawnictwie, które popełniłem w ubiegłym roku i część obecnych to wydawnictwo ma u siebie w domu. Opatrzyłem ubiegły rok rokiem sukcesu reaktywacji. Ja myślę, że nowe wydawnictwo, które już szykuję, będzie nazwane rokiem sukcesu kontynuacji. I chciałbym właśnie jako udokumentowanie tego, co mówię, pokazać Państwu kilka zaledwie slajdów, żeby nie przedłużać.
A to już było, sztuka wymaga. O, to ten właśnie sekcja teatralna Antrakt. Wygraliśmy taki projekt Urzędu Wojewódzkiego, Województwa Śląskiego, stąd te logo Województwa Śląskiego i logo Powstań Śląsk. Proszę Państwa, zakończenie ubiegłego roku akademickiego było 8 czerwca. Między 9 czerwca a 11 października było szereg imprez, 20 dokładnie imprez dla naszych studentów, z udziałem naszych studentów, które chciałbym zilustrować, tylko światło nam tu przeszkadza teraz. Panie Pawle, jakby można światło wyłączyć, tutaj te reflektory. Czyli jednym słowem, są to imprezy zorganizowane w okresie wakacyjnym. Daliśmy studentom 2 miesiące wprawdzie wakacji na wypoczynek, lipiec, sierpień. Czyli imprezy zorganizowane w czerwcu, wrześniu i październiku do tej pory. Pierwsza impreza 9 czerwca, wernisaż grupy naszej plastycznej w Sośnicowicach, to jest, to mówię, ta nasza inwazja na sąsiednie nasze gminy. Radość pędzlem malowana z udziałem oczywiście również plastyków z tamtej gminy. 9 tego samego dnia był